Cały czas wracamy do pojedynków Grecji z Portugalią. Oni tak właśnie grają.
Kurwa, <laughs> Tomku, <laughs> otwieraj tą flaszkę. Zobaczmy, co to mamy. Zobaczmy. Bolc wódka, chyba z Ukrainy, sprowadzona.
Mało
Nie trzymaj mnie za kolano.
Krzysztof Romański.
Które kolano?
Jak to było?
Wyzwania dla najlepszych.
Harcerze pozostali do
Którego?
Wyzwanie dla najlepszych, tu najedź na ten
nas.
Wasilewskiego.
napis.
Świeżą się Portugalczycy.
O! Nie. L A O.
Zajebiste, wyzwanie na najlepszych. Zobaczmy.
Przygoda nie nie.
Próbujemy przerwać.
Jak zwykle trzyma za kolano.
Podanie ręką tamtego
No dobra, nalewam.
Znowu straganu.
bezpiecznego Roberto Rossetti.
Ej, muszę sobie to na kanał wrzucić, wiesz, tą piosenkę.
Tam natychmiast dwóch, trzech naszych zawodników od razu sygnalizowało sędziemu, że piłka była zagrana ręką.
Czemu?
Tak sobie śpiewam czasami.
Profesjonalnie.
Żebyście chuje o mnie nie zapomnieli, ty?
To są ważne
Popitka.
Super piękne.
momenty właśnie doświad- doświadczenie czy cwaniactwo, żeby pomóc
Blazno, kurwa.
Popitka red.
czasami sędziemu podjąć tą decyzję
Bull.
Red, kurwa, fly.
na korzyść naszego zespołu.
Wolny, zamknij ryj. Dziękujemy.
Uspokój się, moja dziewico.
Rogal, ro, rogalik, mój kochany.
Paweł.
Buź.
Dobra, nie odnoszę.
Mm, oj.
Ej, kicaj, kicaj, a najedź tu.
Dużo właśnie dzisiaj jest takich sytuacji, że mało koncentracji kibice mogli
Tylko że puste jest.
Co jest puste?
obserwować, ale dla nas nie jest to najważniejsze, tylko sposób właśnie jaki potrafimy skontrować przeciwnika.
Sobieski. Obrócony jak paczka dropsów.
Jacek Krzynówek.
Z dnia siódmego, kurwa, września.
Ja po prostu nie rozumiem tych chłopców, ja nie wiem, jak można pić i ogólnie.
Ej, gol, gol, będzie gol.
Teraz będzie gol.
Decydował się na strzał, ale ponad bramką
Nie ma gola, ale
Najedź na wynik może, chuju.
Ricardo.
Jak kurwa komentuję.
profesjonalny wynik i kurwa ogólnie <laughs> nie wiem, co mam powiedzieć.
Mm. E, powiedz M N M ciotki M,
Patrz, jakiego hipsa ma. Patrz,
Chyba M N M
kurwa.
jakiego chipsa dorwał.
Kurwa.
chipsa, ole zajebisty chips.
Ricardo.
M M M.
To, daj rogal, dawaj.
Nie umiecie powiedzieć do
Dawaj go do papa.
Na raz?
końca.
Dawaj go. Raz.
M N M ciotki M, kurwa.
Czekaj, czekaj.
A nie same M N M. M N M same to nie mają w ogóle sensu z tego słowa.
A.
Wraca tutaj Wasilewski. Kowal niebezpieczny na Marku.
Ło!